Cześć dziewczyny, dziś mam dla Was przegenialny odcinek, słuchajcie, w którym pokażę Wam, jak stylowo wkomponować sportowe elementy do stylówek dziennych. Czasy są niestety jakie są, więcej siedzimy w domu i też częściej stawiamy na wygodne rozwiązania. Przynajmniej ja, dajcie znać, jak to u Was wygląda. Sportowych ubrań z pewnością każdy z nas ma obecnie w swojej szafie dość sporo, dlatego wystylizujemy sobie między innymi leginsy, dresy, bluzę z kapturem czy biker shortsy. Zapraszam. Partnerem dzisiejszego odcinka jest marka Garmin, która podesłała mi około miesiąca temu do testów rewelacyjnego smartwatcha. Konkretnie jest to model Venu S Q. Wspominałam Wam już zresztą o tym na stories. Po jakimś tygodniu zaczęłam się tak naprawdę zastanawiać, jak ja mogłam funkcjonować bez tak praktycznego gadżetu. Omówię teraz po kolei takie najfajniejsze funkcje, które super sprawdzą się na co dzień. Jest to opcja słuchania muzyki przez Spotify, boska opcja płatności zbliżeniowych, dosłownie w trzy sekundy bez wyciągania karty z portfela i wpisywania pinu, teraz na maksa praktyczne. Otrzymuję też powiadomienia o komentarzach od Was, wiadomościach, jakiś z TikToka, Insta czy Messengera. Na nadgarstku ten smartwatch prezentuje się przepięknie. Akurat mam opcję z silikonowym paskiem w kolorze ecru, ale na stronie Garmin kropka com jest duży wybór dodatkowych pasków do smartwatcha. Dzięki systemowi szybkiego odpinania można totalnie łatwo zmienić jego styl. Myślę jednak, że najfajniejsze jest to, że możemy świadomie monitorować tą swoją aktywność, która niestety ostatnio, przynajmniej u mnie, została bardzo ograniczona. Mamy możliwość między innymi mierzenia liczby kroków. Ja w ogóle w pewnym momencie się przeraziłam, jak jest ich mało. W ciągu całego dnia. Tak samo spalone kalorie, czy w ogóle monitorowanie tych ćwiczeń w domu pomaga to zdecydowanie wyrobić zdrowe nawyki. Super sprawą jest też apka, do której tak naprawdę synchronizują się te wszystkie zebrane informacje. Co więcej, można tam też znaleźć w ogóle gotowe plany ćwiczeń pod postacią Garmin Coach i podpowiedzi, jak utrzymać ten zdrowy styl życia. E, czyli tak podsumowując, mamy takiego gotowca. Jedyne, słuchajcie, co musimy zrobić, to ruszyć nasz tyłeczek, a z tym czasem może być ciężko. No ale nie wiem, czy macie tak jak ja. Mnie tego typu gadżety, fajne ubrania do ćwiczeń zawsze na maksa motywują, e, dlatego dawajcie znać, jak to u Was wygląda. Teraz przechodzę już do stylówek. Myślę, że będziecie mega zainspirowani. Stylizacja pierwsza. Ja i dresy? Wydawało mi się, że to zdecydowanie połączenie nieidealne. A jednak na początku tego roku w ogóle przekonałam się do tych w wersji ecru, zresztą zadawałyście mi o nie mnóstwo pytań. Jak widzicie, oprócz tego, że są bardzo wygodnym elementem domowych outfitów, to świetnie się wpisują w stylizację sporty casual. Z rzeczy casual wybrałam tutaj prążkowany crop top w odcieniu nude z guziczkami oraz dwa modowe akcenty. Mamy tutaj długi beżowy płaszcz. Moim zdaniem prezentuje się obłędnie i ma bardzo wdzięczną długość.
I tutaj modowy tip ode mnie. Skórzane okrycia wierzchnie są prawdziwym hitem tego sezonu. Tak samo jak miękkie torebki do ręki, ta jest niezwykle pakowna i bardzo praktyczna w noszeniu. Z kolei pozostałymi ze sportowych akcentów, którymi zbudowałam równowagę w tej stylówce, są między innymi białe sneakersy o sporej podeszwie oraz smartwatch o boskim designie. Całość wzbogaciłam o duże kolczyki koła w wersji złotej, które mam w swoich zbiorach już chyba dobrych kilka lat. Stylizacja druga. W tej stylówce postawiłam na trzy rzeczy w luźnym sportowym klimacie. Ponownie wybrałam sneakersy. Drugim wyborem z kolei jest elastyczne prążkowane body w kolorze białym, które przylega do ciała wprost idealnie. Powiem Wam, że ten element do ćwiczeń w ogóle kojarzy mi się stricte ze stylizacjami Jane Fondy z lat osiemdziesiątych. Może kojarzycie, ona zestawiała je zwykle z czadowymi leginsami, z takim ultra wysokim stanem. Ale nie martwcie się, ja leginsy też dzisiaj Wam pokażę. Tutaj akurat zdecydowałam się na dolny element w postaci białych mom jeans, tak żeby przełamać charakter całości i wprowadzić odrobinę tego casualowego luzu. Tą stylizację wzbogaciłam oczywiście też smartwatchem i wiecie, że ja kocham total looki, dlatego nie mogłam wybrać innej kurtki niż ta w wersji białej. Biała puchówka jest wbrew pozorom bardzo praktyczna i no i przede wszystkim ciepła. Ta ma o tyle fajny, krótszy krój, że kompletnie nie zaburza swoim fasonem tego efektu finalnego. I żebyście nie stwierdzili, że jest zbyt nudno, mówię sobie, a co tam, dodam zieloną torebkę do ręki z motywem zwierzęcej tekstury, będzie to taki mocny akcent, który fajnie przełamie całość. I pomimo tego, że naszła jesień, takie intensywne kolory nadal z nami zostają. Stylizacja numer trzy. Jesteście fanami biker shortsów? Pamiętam, jak pokazywałam je po raz pierwszy na kanale, wtedy, kiedy jeszcze nie były totalnie modne i komentarze nie były zbyt przychylne, a później nagle bęk, wysyp biker shortsów. Nie dziwię się, bo ja kocham całym sercem. W tej odsłonie zestawiłam te w wersji prążkowanej z golfem, także w czarnym kolorze i też prążkowanym. Tak naprawdę, gdybym zdjęła te wierzchnie elementy, powstałoby mi takie jakby body, komplet. Uwielbiam w modzie to, że można się ciekawie bawić warstwowością, dlatego dobrałam właśnie białą koszulę w wersji oversize, no i koniecznie dłuższej, żeby zakrywała pupę, ponieważ biker shortsy są wykonane z elastycznego materiału i tutaj uwaga, bo niektóre prześwitują. Na wierzch z kolei założyłam krótszą marynarkę z guzikami w kolorze szarym, która fajnie nam tutaj buduje proporcje całej stylizacji. Z dodatków wybrałam szaro-granatową torebkę w kształcie siodła, z długim paskiem, e, którą można nosić tak samo do ręki, i ciężkie buty na traktorowej podeszwie, które są jednym z większych hitów tego sezonu, no ale tutaj musimy mieć na uwadze to, że one zdecydowanie dodają tej ciężkości całości. Stylizacja numer cztery. W tej odsłonie zastosowałam sweterkowy komplet, mam ich w swojej garderobie kilka, ale ten składa się akurat z topu z długim rękawem i wiązanych shortów. On ma też taki jakby delikatny motyw warkocza, taki splot, co moim zdaniem dodaje jeszcze takiego bardziej cieplutkiego charakteru całości. Kto z Was w ogóle nie uwielbia takich mięciutkich i komfortowych rozwiązań? To jest najwygodniejsza opcja ever, ale można ją nosić także w wersji wyjściowej. Moja propozycja to połączenie tego kompletu z białą koszulą i białym płaszczem długości midi. Możecie go kojarzyć, ponieważ jest to zeszłoroczny zakup. By fajnie kolorystycznie dopełnić tą całość, założyłam kozaki praktycznie w tym samym odcieniu z cholewką wysokości do kolana w wersji na słupku i jest to chyba teraz najbardziej pożądana wysokość kozaków. Torebka, którą wybrałam, jest w wersji lakierowanej, taki klimacik retro, ja mam ją w swojej szafie dobrych kilka lat i nadal bardzo mi się podoba. Uwielbiam ją wykorzystywać do wielu stylizacji. Myślę, że taki sweterkowy mm, komplet będzie naprawdę fajną opcją do takich lżejszych ćwiczeń. Stylizacja numer pięć. Tutaj mamy, moi drodzy, aż dwie mocne sportowe części garderoby. Po pierwsze, wygodna i cieplutka bluza z kapturem o takim dłuższym kroju oraz czarne, wręcz idealnie dopasowane, elastyczne leginsy zakładane na piętę. Może Was to śmieszyć, ale teraz jest dostępnych mnóstwo tego typu leginsów. Jest to bardzo modny i mocny akcent w modzie. Leginsy są z podwyższonym stanem. Leginsy też mają to do siebie, że no zdarza im się troszkę rozciągać, e, dlatego sprawdzajcie składy. W ogóle chcąc stworzyć taki czarny total look, ja wybrałam skórzaną marynarkę, żeby przełamać ten styl sportowy na bardziej casualowy, która nawiązuje tutaj stylem do lat siedemdziesiątych. Jak wiecie, jestem wielką fanką i dzięki swojemu luźniejszemu krojowi jestem w stanie pod tą marynarkę założyć cokolwiek, nawet te grubsze ubrania. Jak widzicie, zmieściłam pod nią bluzę, ale tak samo poradziłaby sobie z jakimś grubym swetrem. Z dodatków wybrałam mocne wiązane półbuty na grubszej podeszwie oraz dużą miękką torebkę, do której odnoszę wrażenie zmieści się absolutnie wszystko. Można ją nosić na ramię lub do ręki. Stylizacja numer sześć. Szary dres to chyba taka klasyka, jeśli chodzi o sportowe klimaty, chociaż ja nigdy nie byłam przekonana, ale ten bardzo mi się spodobał, już Wam mówię dlaczego. Jest intrygujący ze względu na to, że składa się z bluzy długości takiego crop topu, powiedziałabym. Z drugiej strony mamy też shorty. Bluza w ogóle sprawia wrażenie dwuwarstwowej, jak przyuważycie, ze względu na to, że ma taką jakby wystającą stójkę Przez co odnosimy takie wrażenie, no ale w rzeczywistości jest inaczej. Fajnie, że ma kaptur. Gdy biegam lub jeżdżę na rowerze, staram się mieć zwykle zakryte uszy, a gdy mam tutaj elementy z kapturem, po prostu zarzucam ten kaptur na głowę i voilà. Jeśli macie problemy z nadwrażliwością uszu, bardzo polecam ten patent. Tą propozycję ponownie uzupełniłam o gigantyczną torebkę, którą już mogliście dzisiaj widzieć, ale także o ciężkie wiązane botki w wersji biało-czarnej, które też moim zdaniem tutaj fajnie wszystko przełamały. Ja uwielbiam przełamywać style właśnie poprzez zastosowanie takich akcentów. Stylizacja numer siedem. Luźny, oversize'owy set rzuca Wam się w oczy na pierwszym planie. Ma w ogóle przepiękny, typowo beżowy odcień, chociaż on wpada odrobinę w taki cieplejszy kolorek, ale jest to set mocno osadzony w trendach. Ze względu na to, że mamy tutaj w ogóle zarówno luźniejszy krój góry, ale także spodnie są bardzo luźne. Zauważcie, że pomimo tego, że jestem dość niska, te spodnie układają się naprawdę dobrze. Ja uwielbiam ostatnio łączyć właśnie tego typu spodnie, sety z szerokimi nogawkami ze sneakersami. To nadaje w ogóle takiego maksymalnego luzu całej stylizacji i jeszcze większego komfortu. Z dodatków wkomponowałam tutaj torebkę retro właśnie w lakierowanej wersji, która moim zdaniem idealnie kolorystycznie komponuje się z całością, z całym setem, ze sneakersami, no i oczywiście z silikonowym paskiem od smartwatcha. Myślę, że w ogóle taki outfit bardzo fajnie sprawdzi się do wykonywania lżejszych ćwiczeń, czy gdy zamierzamy wybrać się na jakiś dłuższy spacer. Słuchajcie, to już tyle w dzisiejszym odcinku. Pokazałam Wam siedem stylówek, czyli tak naprawdę propozycje na każdy dzień tygodnia. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze typy, która z tych wersji, opcji spodobała Wam się najbardziej. Dajcie koniecznie też znać, jak wygląda z Waszą motywacją w tym ciężkim okresie, bo powiem Wam, że mi przez długi czas było się naprawdę trudno zmotywować, ale takie motywatory zawsze działają na plus. Czekam na Wasze wszystkie komentarze. Wielkie dzięki za oglądanie i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Buziaki, papa!